Kilo przecinek osiem. Gryf Sport for Fun trzydzieści milimetrów, osiem przecinek trzy kilo, półtora metra, piętnastka, piątka, jeden dwadzieścia pięć. Chciałem dać dwudziestkę, <clears throat> ale moja dwudziestka Kaw-Metu niestety ma otwór dwadzieścia osiem milimetrów. Także się pytałem Adriana z Forma Team, jakim frezem to spróbować poszerzyć. Słusznie zwraca uwagę, że na tokarce byłoby najbardziej to elegancko zrobione. No ale to najwyżej spróbuję na jakimś takim y, ciężarku najpierw jeden dwadzieścia pięć na przykład jak mi wyjdzie, czy tam poharatam, czy to będzie w miarę. No. Albo zaniosę tą dwudziestkę normalnie do ślusarza, bo mnie to wnerwia. To, to, no nie może tak być, bo te małe ciężary lżejsze to tam to, to mam te na większy, większy otwór, ale dwudziestka, ja nie będę drugiej dwudziestki załatwiał. Tylko po to, żeby weszło na szersze gryfy. Także niespodzianka dnia. Niespodzianka dnia. trzydzieści milimetrów. Tutaj mam od sztangi dwadzieścia osiem. Super zacisk, ciężki, ekstra zacisk, ale tutaj nie tego. Tu mam te od tych wąskich, po cztery dychy chodzą. No.
Sport for Fun, półtora metra, trzydzieści milimetrów, osiem trzy na tej hakowej zważyłem, mówili, że siedem, także jestem zachwycony. No. Także świetny sprzęt.